Siema mordki, co tam słychać? Łozdóbka z tej strony. Czekajcie, ustawię tu jakoś.
Wydać, może nie, dobra, całej trylogii to nie, ale
Sie, siema wszystkie mordeczki kochane.
myślę, że nie.
<coughs>
A znajomi małoletni?
Oglądam właśnie... E, jak to się nazywa?
To już tacy, wie pan, tak Dużoletni, dużoletni, małoletni. Tak, tak piętnaście, osiemnaście lat.
T V N dwadzieścia cztery? Nie, nie, nie.
Czytają.
O polityce oglądam. Siema mordy.
Nie słuchają innych rzeczy niż to, co w tej
Fajne powiedzenie. I to ja jestem pierdolnięty, nie?
społecznej.
To do ozdoby wyszło i nie ma opcji. Tak jak pały życiowe. I to ja jestem pierdolnięty kultowe, nie? Hej Dawidku, siema mordeczki. Co tam w wielkim świecie słychać? Ja oglądam teraz politykę, nie?
Tak, dzisiaj właśnie to zostało.
To, co się odpierdala teraz w polityce. Pozdro z Francji. O właśnie, powiedz, jak jest we Francji, bo we Francji nie jest za ciekawie, nie? Siema mordy. trzydziestu trzech widzów mam. Bardzo fajnie, że jesteście. Dajcie palucha w górę, to chociaż będę wiedział, że są mordeczki.
Oczy te oczy zielone oszalały. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask.
Ty, Zenek śpiewał polityką?
Ja serce miłości
Czekajcie.
ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Siema mordeczki. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, ja bardzo chciałem wystąpić na Fame. To nie było tak, że ja się wystraszyłem Polaka czy coś. Na początku walnąłem na nich focha, no mówiłem wam, bo mi się nie podobało, że szli troszeczkę w złym kierunku. Teraz chcę coś powiedzieć i to nie jest wazelina. Oglądałem ostatni e, wywiad e, w, Wojtka Golasa, bez S, Wojtka Goli. Ja w ogóle go w chuj lubię, nie? Chyba najbardziej go lubię z tej całej organizacji, bo widzę, ile serca w to wkłada, nie? No i oglądałem ostatnio jego wywiad i bardzo fajny wywiad, nie? Bo zobaczcie, gala zajebista wyszła. No kurwa, gala. On chyba nawet nie marzył o takim wielkim, a, a czwórka i piątka to, to wyjebie styki, nie? Słuchajcie, roz, e, pisałem z Wojtkiem Golą sobie i wpadłem na taki pomysł, żeby go namówić, żeby zrobić takie eliminacje do, e, do fejmu i żeby włączyć w to też youtuberów, teraz możecie na mnie się wkurzać, ale z Rosji. Słuchajcie, ten kraj jest ile? trzydzieści razy większy od Polski. Jest tam bardzo dużo fajnych youtuberów, którzy zajmują się kulturystyką, którzy zajmują się sportem, którzy pokazują, jak fajnie żyć. Jeżeli Wojtek się z nimi dogada, oni mają tam po parę milionów tych subskrypcji, no to piątka wypierdoli w kosmos, nie? Jakby zrobić połączenie, o na przykład wystawić wszystkich youtuberów z Polski, takich, którzy umieją się napierdalać, i youtuberów z Rosji. To myślicie, że co? To wtedy, to dopiero wtedy będzie problem e, zrobić, żeby internet nie wybuchł, nie?
Co myślę o strajku? Kurwa, powiem wam jedno, że dla mnie ogólnie polityka w tej chwili polega na tym, że jedna partia wypomina drugiej, że oni zajebali więcej. Co myślę o strajku? No słuchajcie, samo to, że na przykład na papierosach ten obrazek chyba jest naj, naj, najprostszy, jaki może być, nie? Ale te ręce rozkrwawione, jakieś mózgi potem, zamiast ludzi edukować, to ich straszą. Wszędzie strach. Nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, bo ci dojebiemy, nie rób tego, nie rób tego, my zapierdolimy, my zapierdolimy, nie damy tym, nie damy tym. No zobaczcie. Olali, olali tych, a dali na krowy, na świnie chyba, nie? Coś takiego. Co ty pierdolisz? Pawełku, mój kochany, a dlaczego do mnie tak brzydko się y, odnosisz? Czy ty, jakbyś siedział teraz naprzeciwko mnie, byś powiedział do mnie, co ty pierdolisz? Nie, bo byś dostał w ryj. Nie mówi się tak. Zacznijmy edukować ludzi. Zacznijmy edukować, że hejt jest zły. Hejt niszczy ciebie. Zobaczcie, co się dzieje w polityce. Jak mają być młodzi normalni, jak y, politycy? Jeden drugiego hejtuje, bo ten zajebał to, bo ten zrobił to, bo zrobił to, bo zrobił tamto, bo zrobił tamto. Ale dobra, koniec tematu polityki, bo wtedy się zaczynam irytować. Zobaczcie, ja narysowałem... Dobra, nieważne. O tym temacie skończę. Nie, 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 nie srajmy na hejt. Trzeba ludziom wytłumaczyć, że hejt jest zły. Bo w momencie, kiedy hejtujesz człowieka, dajesz złą energię do... Moje szczurki tam wariują. Dajesz złą energię do internetu i yy, wyładujesz swoją złość. Ktoś ciebie hejtuje, to się zapętla. Oj, tak jest w kółko. Trzeba wytłumaczyć, zrobić, na przykład jak chcę zrobić teraz koszulki, beka z hejta. Czyli beka z hejta. Że jeżeli ktoś hejtuje, to jest śmieszne. Dobra, słuchajcie, mordy, muszę kończyć, bo e, moje szczurki coś tam rozrabiają, a szczurki są dla mnie najważniejsze. Wy jesteście też dla mnie bardzo ważni, ale no, to są, to są moje szczurasy. Jeszcze będę coraz więcej filmów nagrywał, będę takie filmy nagrywał, żeby młodzi ludzie zrozumieli, że życie jest zajebiste. I zobaczcie wczoraj, jaka, e, jakie piękne słońce było, jest u mnie na miniaturce. Pozdrawiam mordeczki. Będę Wojtka teraz męczył. A, wracając do tematu. Ja bardzo chciałem wystąpić na fejmie, na trójce. Tylko na początku zirytowała mnie ta cała sytuacja, że tam Adbuster, ta pała życiowa się pojawiła. No zobaczcie jego komentarze, zobaczcie jego e, podejście do walki, zobaczcie jego zachowanie. On nie jest dobrym elementem fejmu.
Nie jest dobrym elementem. A później miałem akcję, bo w czasie aresztowania mnie, bo mnie tam posądzono o coś, o pomalowanie pomnika smoleńskiego, że narysowałem dwa wielkie serca, napisałem love. Dostałem wpierdol w czasie aresztowania, nie będę tego ukrywał. Nawet już nawet nie wiem od kogo, bo było ich tam tyle tych osób. I mam sprawę sądową i mam skręcony kręgosłup. Wróciłem do treningów, ale ten kręgosłup mnie boli. Jeżeli będzie wszystko dobrze, to wystąpię na czwórce, a jeżeli nie, no to założę im sprawę za to, że pozbawili mnie możliwości występu i poproszę Wojtka, żeby być na przykład jako konferencjer. Co myślicie o tym, żeby Ozdoba był konferencjerem? A nie ta pała życiowa adbuster, który kurwa po prostu zamiast doceniać ludzi, którzy tam walczą, zamiast pokazywać ich zalety, to i kurwa szpilę wkłada. No, dobra, kończę, bo naprawdę. Pozdrawiam wszystkich, wielkie serducho.